Hejka widzowie, witajcie na moim kanale, a dzisiaj odcinek, a mianowicie zaczynamy robić na święta. Bardziej to szykować, bo dzisiaj jest szóstego grudnia i Mikołajki są, więc zaczynamy. Wchodzimy do mojego domku. Pokażę wam mój domek, tak wygląda mój domek. No okej, dobra, zaczynamy. Bo no ja właśnie miałam przyjść do koleżanka, więc zaczynajmy. Dobra, zacznę od nowa. Znaczy, co ja gadam? Dobra. <clears throat> Mama, bo do mnie miała przyjść koleżanka. No okej, bo wy mieliście gdzieś iść, bo ja słyszałam. No tak, no ki. Ona zaraz powinna przyjść. Ding dong, ding dong. O, pewnie już przyszła. Jupi, pewnie przyszła już. No okej, to idź. Nie wiem, po co się tak cieszysz, ale okej, dobra. Dobra, to ja idę, tylko jeszcze muszę iść do góry po torbę, to ja pójdę po nią. Hej, hej, wchodź. Mm, dobra, chodźmy do góry, muszę wziąć pieniądze. No okej. Chodź na to drugie piętro. No okej, chodź. No chodź. Mhm. Najpierw muszę iść do moich rodziców. A poczekaj, to ty idź, chodź do mnie do pokoju. Cześć, Kuba. Cześć. Poczekaj tu na mnie, usiądź na krzesełko, to muszę zabrać tylko aparat. Ty bierzesz telefon? Nie wiem. Tylko to pójdę po pieniądze. Dobra, rodzice tu gdzieś chowają pieniądze. Dobra. Ej, wiesz co, mam pomysł. Chodźmy do banku. Noki, Kuba idzie z nami, Noki. Tylko to czekaj, to ja zobaczę, ile tam rodzicom zostało w sumie. Dobra, wezmę to jeszcze na dole jest w safe w sumie. Z tego co pamiętam. Tylko zamknij, no zamknij się. Nie mogę tego zamknąć, dlaczego? Chcę zamknąć szafę. Dopiero zostałam otwartą, Jezu. Hmm. Dobra, to możemy iść, no ki. Dziewczynki śpią, one mają iść z nami? Nie, chyba. Jak sobie chcesz. No ki, to ja biorę taką większą torbę, żeby coś się tam zmieściło, to ja wezmę tą, okej? No ki, ja sobie tam wsadzę telefon, wezmę tam taki składany. O, masz nowy widać. Mhm. Mam tu okulary, ale ja nie biorę, bo po co mi? Ej, lepiej wezmę, żeby nas potem nie rozpoznali, nie? No dobra, weź. Mogę jakąś, jakąś... No nie, dobra. Nieważne, nie biorę, bo mi za dużo miejsca będą zabierały. Cześć, kociaczku. Miau, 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 miau. Dobra. Mogę się napić? Mhm. Weź, bo to jakby... Ja to często tego nie piję, więc sobie to weź. No to ja tu to położę. Ja też się napiję mojego. To zawsze prawie go piję. Noki. To możemy iść. Idziemy, Kuba? No okej.
Hmm. Dziewczynki śpią, idę się upewnić. Czekaj. Bo zapomniałabym siostry. Noki, dziewczynki śpią. Jeszcze Mikołaj nie przyszedł, bo dzisiaj Mikołaj, żebyśmy nie dostali żadnej rózgi, że obrabiamy bank. Ale my nie obrabiamy przecież banku, idziemy wypłacić tylko pieniądze. A masz kartę? Mam w sejfie. A nie, ja nie mam w sejfie. W sejfie nie mam, ja ją odłożyłam tu. Tu gdzieś odłożyłam. No tu jest karta, bo zapomniałabym i, bym, i wtedy by było bez nobie. I wypłacimy sobie tyle pieniędzy. Kobieto. Jeszcze moja książka, to sobie ją tu dam na ten, na łóżko. I drugą kartę wezmę, portfelek mi jest niepotrzebny. No i okulary to też mogę wsadzić. Dobra. To możemy iść. Noki. No, chodź. Chodź, Kuba. No okej, tylko muszę wyłączyć mecz. A ja się w nic chyba innego nie ubieram. Nie, no po co? Przecież jesteś ładnie ubrany. Okej, dobra. Możemy zjeżdżać. Mhm. To chodź. Dobra, jedziemy na pierwsze piętro. Czekajcie chwilę. Bardzo, bardzo, bardzo widzowie was bardzo, bardzo, bardzo przepraszam, ale do mnie mama dzwoniła na mój telefon, więc bardzo was przepraszam, ale już nie przedłużając. Zaczynam. Kurde, bo mi piłka utknęła, bo ja siedzę na piłce. Dobra, chodź, dobra, chodźmy. Ja tu poczekam na was, oki. Ale po co ty masz na nas? Aha. I nie bierzemy parasolki. Kuba, po co nam parasolka? Nie wiem, jakby padało. Nawet nie masz parasolki, bo jest tylko e, właśnie Li, e, Lili i e, Li. Nie, znaczy, jak ona miała na imię? Czekajcie, widzowie, muszę na chwilę zatrzymać. No, bo to jest jedna, tak, to jest e, Leny, a to jest Lilki, nie? No. Okej. Dobra. Chodźmy już, wezmę tą kasę resztę i idziemy, nie? Idę mamie powiedzieć, że już idziemy. Okej. Mhm. Mama, my idziemy, a mamy iść do tego sklepu? Tak, proszę, pójdziecie, weź tą torbę. Nie tam sobie przecież te torby. Bo my, jakby ja idę wypłacić pieniądze jeszcze do banku. No okej, możecie już iść. A jedziemy tym pociągiem? No okej. No, a no, mam kasę, nie. No okej, to możemy wsiadać. Ej, znaczy idziemy, nie? Dobra, wychodzimy, wychodzimy, dobra. Idziemy. No okej, najpierw przyszliśmy do banku. Idealnie na te piętro przyszłam. Dobra. Dobra, chodźcie. No okej, chodź. Chodź, Kuba. Chodź, Maja. Znaczy nie Maja, tylko ten, jak to miałeś na imię? Bo już nie pamiętam twojego imienia, jestem Emila. No, Emila. Hmm. Hmm. Co, tu już nie masz tej swojej koleżanki, jakiejś Laury czy coś? No, to jest ona, ja mam dalej koleżankę. Dzień dobry. Dobry. A to nie tutaj, my do kasy numer... O, tu dzień dobry. Dobry, dobry. Ja po złotą kartę. O, tu złota karta, dziękuję. Właśnie ja miałam odebrać, nie?
Nic się nie dzieje. Dziękuję. Ja bym chciała wymienić tą kartę moją, tą kartę, mm, tą kartę i tą kartę na wszystkie pieniądze z tego. Już dobrze, już panią prowadzę. Tu mamy je wziąć. A weźmiecie proszę? Wy? No, mamy jakby jesteśmy za... Wiem, wiem. To bierzesz ty. Tu masz już parę. Mhm. A to dużo będzie? Bardzo dużo, proszę. Aż wątpię, że ci się zmieści do tej korby. A czemu ty chcesz wymieniać? Nie, bo miałam iść z kolegą, z moim bratem i z moją koleżanką na właśnie na shopping. A ty co tu znowu rozbrabiaku robisz? O Jezu, znowu mi ta baba przyjebała. Mm. No ki, dobra. Mm. Już więcej tak nie rób, będę cię tak cały czas przyłapała. No dobrze. No dobrze, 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 już, już. Możesz iść. No dobra, już idę, Jezu, zawsze to samo mam. Dobrze, już ci to bierzesz to, możesz sobie na ten wózek spakować, ja otworzę ci. No dobra, mam tu już jedno i tu. Na dół. Okej. Eee, złoto też? Po, po, poprosimy. Mhm. A to tego nie chcecie? Nie, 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 bo to nie jest w ogóle warte. No wiem, wiem. Już lepiej to brać. Dobrze, możesz już to brać. Noki. Mm, znowu muszę, no Jezus. Ja wiem, jak to się odblokowuje. Nie wiem, bo mm, kryształ będzie najlepszy. Jeszcze te kasę wezmiemy. I pojedziecie jeszcze na chwilkę, proszę, ze mną do góry. Mhm. Dobrze. Pojedziemy, bo tam chyba też jeszcze będzie kasa. Mm, no musi aż tam ten pan nie dać aż tak dużo, nie? Mm, kolejna chcecie? No poprosimy, bo on jest bardzo dużo wart. Nie, my drobniaków nie chcemy, wiem z tego chyba. Wszystkiego, że my drobniaków to często nie bierzemy. Mm, pusto, jakaś kula. O, kasa. Mm, o, jakiś klucz. Dlaczego ten klucz? Dlaczego jest ten kluczyk? Ej, ej, gdzie mogę odkryć jakąś tajemnicę? Ale nie wiem, do czego ten jest klucz. Możemy go używać w domu. O, klejnot kolejny. Jej. O, co to? Czekajcie, bo prawie mi z piłki znowu spadł. Mm, jakiś skarb czy coś. Au, czekajcie, widzowie, muszę się poprawić. Noki. I tu puste. Czyli wszystko puste. Czyli jest słabe. Dobra, nie zamykam wszystkich szaf.
Dobra. No okej. Dobra, tu macie kasę, a kartę możecie sobie tam zostawić. No dobra. Ale wszystkie. A te dzieci dzisiaj są Mikołajki. Dziękuję za taki bardzo duży prezent. Bardzo cię proszę. Zjedz sobie coś tam. Wątpię, że coś ci się tam, czy coś jeszcze ci się właśnie zmieści tam do tej torby. No, ja też, proszę panią, bardzo wątpię z tego wszystkiego. No, zmieściło się. To pojedziecie jeszcze proszę ze mną do góry? Oczywiście. Chodź, Kuba, do góry. Jedziemy jeszcze do windą do góry, jedziemy. No kim właśnie. Emila, ty też już idź. Niech pani idzie ze mną. Mhm, bo wy nie wiecie, o co chodzi mi. Wysiadamy już. Mamy toaletę, jakbyście chcieli. A co my mamy tu, proszę panią, robić? Myślałam, że chcecie przyjść do szkoły. Albo pracę jakąś zajmować. W życiu nie. Ale ja tak, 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 tak. A dobra, dobra, my idziemy, proszę panią, bo ja nie będę tu się tak czekał. No bo tam sklep zamknął. Dobra, dobra. Jak chcecie, to idźcie. Ale dzieci. No dobrze, teraz idziemy do naszego sklepu. Tu mamy nasz sklep, dobra, wchodzimy w niego. Jesteśmy, dobra. Dobra. Weźmiesz? Mhm. A my to na końcu weźmiemy. Ty weź wózek, jeszcze Mikołajki, a ty weź koszyk, okej? Mhm. Okej. Mm. Dzień dobry, bierzemy jakieś zieleczki. No. No, tyle wystarczy. Tam weź jakieś napoje. Um, dziewczynki lubią. Mm. Mhm. O Jezus Maria. To to miałam otworzyć. Dobra. Okej. Czy tu coś te słodki? Hmm. Dobra. Idziemy dalej. No okej. A wiecie o tym, że tu nasza mama pracuje? Naprawdę? Tylko dzisiaj ma chyba, dzisiaj ma nasza mama wolne. Naprawdę, pokażę wam. Pokażę wam, że ona tu pracuje, patrzcie. To są jej rzeczy. No. Pani zapomniała chyba odkryć. Dobra, chodźmy lepiej, bo się zmywajmy. Dobra.
Ja stanę tutaj. No dawaj, staj tu. Ja też. Ja też. Dobra. Teraz się kończy moja historyjka. Mm, dobra, jesteśmy już. Okej. O, to są też dla małych dzieci. Mhm. Mama coś mówiła, że mam coś wziąć z tego działu? No, nie mówiła nic. A chleb trzeba kupić. A, to czekaj. Kuba, mam pomysł. Emilka. Kub, ty, ty będziesz brała takie słodkości. Okej. Tak, ja wezmę właśnie takie. A Kuba nie będzie brał. Daj mi na chwilę to. Weź tą torbę. Ja wezmę to, bo ty nie znasz się. Poczekajcie tu chwilę. Ja wiem, co ja mam brać. Dobra. Ja wiem. Mama coś... O, parasolka. Mamuśka coś mówiła o chlebach na właśnie na ten. Na makaronie coś mówiła. O właśnie takich dla dziecka, jak się urodzi. Mówiła coś, żeby dziecko przetestowało. A chrupki możemy sobie kupić. Dwie paczki najlepiej. Tu mam jakieś bananowe, ketchup, coś. Tu kupuję coś do domu, żeby mama coś nie, znowu nie mówiła mi. Teraz mama coś mówiła do kawy, nie robiła jakieś ciasto, jakieś tutti frutti. No dobra. O, oliwki kupię. No i no wszystko, nie? Z tego działu. To ja, bo poczekajcie, bo już nie będziemy więcej brać, ja tu jeszcze pójdę. Zerknę. Coś na śniadanie matulka mówiła mi. Jezu, mi się wszystko teraz mieszało, widzowie. Najgorsze to jest. Co my tu mamy? Uuu, też tu mamy chleb. A tu jakieś wyprzedaże. No dobra, ja nie idę. No okej, widzowie, będzie part dwa. Na razie. Bo jakby już nie mogę, bo mam mało procent na tablecie, muszę pobrać tablet. Więc yy, jakby powiedzieć, widzowie, zrobię part dwa. Na razie.